Syn Sopla z Torunia zatrzymany przez CBŚP. Funkcjonariusze CBŚP zatrzymali w Toruniu Macieja S., syna Tomasza S., pseudonim Sopel, uważanego niegdyś za bossa tamtejszego półświatka. Wobec obu toczy się przed sądem sprawa o handel środkami odurzającymi w opuszczonym forcie Świętego Jakuba przy ulicy Sowińskiego, nazywanym Belwederem. Na ławie oskarżonych zasiadają też inne osoby. Znaczna część z nich ma powiązania ze środowiskiem pseudokibicowskim. Zdaniem prokuratury grupa Sopla była największym detalicznym dostawcą środków odurzających w całym województwie kujawsko-pomorskim. Obecnie sam Tomasz S. odbywa karę 13 lat więzienia za usiłowanie zabójstwa w czasie strzelaniny na bydgoskim przedmieściu w Toruniu. Teraz syn Sopla, Maciej S., został przyłapany z kokainą w ilości 77 setnych grama, nielegalną bronią, pistoletem CZ kalibru 7,65 mm.